Witajcie, moi drodzy, z tej strony Wartax i jestem niewyspany i nieuczesany i ogólnie dopiero wstałem i dzisiaj mamy poniedziałek o 22. Jak to oglądacie, to nie wiem, kiedy to oglądacie, bo nie wiem, kiedy to zmontuję, ale dzisiaj w poniedziałek o 22 jest premiera The Walking Dead 7 sezonu. Odcinek już o 10 rano już jest online i pierwsze, co mi się spodobało, to napis wulgarność jest na maksa, czyli jeśli jednak postanowili nie cenzurować Negana, tak jak w przypadku poprzedniego sezonu, to ja będę bardzo, bardzo, bardzo zadowolony. To tak. Moje przemyślenia będą potem. Ja już sobie zrobiłem kawkę. Czuję się jak poranny rok. Poranny Wartax. Co? Przechodzimy do odgadnięcia, kto zginął. He. Odgadnięcia, przekonania się. Ciężko się normalnie uwolnić od spoilerów. Jeśli siedzisz w temacie, tak jak ja, to wszędzie, to jest Facebook, Instagram, SnapChat, YouTube, wszystko jest zawalone już spoilerami. Dostaję wiadomość 3:30 na na konferencji na Facebooku o 3:30, bo ludzie już zaczęli oglądać. Dobra. Więc ja się zamykam. Nie wiem, czy to powinienem...
Previously on AMC's The Walking Dead.
<sighs> Powinienem to na słuchawkach oglądać w sumie. Ciekawe, czy mu ujebie tą rękę, czy nie.
I mean, the ones that are left. I'm gonna kill you.
Wiedziałem, że mu ujebie ręki.
<laughs>
Wiedziałem!
Are you kidding me? Did you see what just happened?
Rick będzie próbował go zaatakować.
What I just did? You just...
Ale go podpuścił. Kocham Negana. Kocham go.
Your best chance is to stand up, grab...
O chuj. Jak go podpuścił. Jo! Co za zło!
Hey, Rick.
Co za zło!
Go get my axe. Let's be friends.
Ja! Co za jebane zło! Co za...
Best.
Maggie czy Abraham? Maggie czy Abraham?
You can cry.
Cry. Bye bye, Abraham.
Hell, you're all gonna be doing that.
O!
Oh, look at that.
O chu...
Taking it like a champ.
Ja pierdol... My...
My nuts.
Biedny Eugene.
A damn look.
Co, Rosita zginie teraz? I zostanie sam Eugene?
Take a damn look.
Czy kurwa Glenn zginie? Zapierdolcie tego Daryla, no. Dwight, załatw go!
No.
Załatw Daryla, no.
No, you don't kill that.
Biedny Glenn. Jo!
Took a hell of a hit.
Scena z... O chuj!
I just popped your skull so hard, your eyeball just popped out.
Jak z komiksu.
Gross as shit.
Ja pie...
Man, God, I'll find you.
Daryl, ty szmato!
And now,
Ujebie mu rękę?
clip, clip. That's over.
Co ty robisz? Co ty wyprawiasz? Negan!
Simon. Ah, Rick, I want you to take your axe.
Ty chory pojebie!
Cut your son's left arm off right on that line. Now, I know. You're gonna have to process that for a second. That makes sense. Still, though, I'm gonna need you to do it, or all these people are gonna die. Then Carl dies. Then the people back home die. Give us something to fold over. You got a great doctor.
Zostaw Karla!
The kid'll be fine. Probably.
Kurwa, gościu z piłą mechaniczną! No i zakończyliśmy nasz pierwszy odcinek siódmego sezonu. I no co mogę powiedzieć? To było tylko potwierdzenie naszych wszystkich teorii. Przygotowywaliśmy się w sumie pół roku na to i żadnym zaskoczeniem nie było, że zginął Abe i zginął Glenn. Chociaż scena z wypadającym okiem Glenna no, łapie za serce. I teraz Daryl, gdzie są teraz twoi wszyscy fani, co nie? To jest twoja wina. Dokładnie, to jest twoja wina. Tak by Glenn żył, no.
Co do Negana, kocham tą postać, to jest taki złodupiec, tylko problem jest taki w tych wersjach telewizyjnych, że jest cenzura i ja będę musiał sobie na Blu-raya kupić cały sezon, jak już wyjdzie, i obejrzeć go jeszcze raz. No i to takie krótkie podsumowanie, bo w sumie co jest do powiedzenia? No nic, trzeba odcinek obejrzeć samemu. Więc mam nadzieję, że to oglądaliście, jak oglądacie ten odcinek, bo są w nim spoilery, mówię to na końcu. No, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego.